Siemanko, siemanko, z tej strony Pawlo, dzisiaj sobie zagramy meczyk. E, przepraszam, że tak długo nie było odcinków, ale po prostu nie, e, raz mi się nie chciało, raz po prostu nie miałem czasu. Ale dzisiaj mam czas, jak widać. E, o, obrobiony filmik wleci, o, wleci jutro po e, wstawieniu tego filmu, no bo dzisiaj też za bardzo nie mam czasu, nagrywam, bo, znalazłem, bo jednak ten czas leciutko znalazłem. Ale dobra, gramy. Zaawansowane strzelanie. O, Peris, mam ciebie w swoim składzie, a przynajmniej miałem, <laughs> sprzedałem cię. Ale było warto, drogi byłeś. Zdra... Pomyślicie teraz, że jestem zdrajcą. Ja nie jestem zdrajcą. Każdy musi zarabiać hajs i teraz mi bardzo ciepło, bo, bo ktoś mi pali ognik.
It's an open game, but maybe these two guys might have an influence on it if they're absolutely on top of their game.
<laughs> Perisic i Dempsey.
Yeah, these are the kind of players that you pay the big bucks to because they're match winners, they're game changers.
Dobra.
So interesting to see if that happens here.
Mauro Icardi, ojej, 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 co tu się stanęło?
This is Inter's lineup. Samir Handanovic starts in goal.
Wypadzik mi stąd, to, to jest moje pole.
Geoffrey Kondogbia plays with Gary Medel in central midfield.
Wypadł, o, ku, o kurde, o kurde, wyjdźcie, dobra.
Mauro Icardi is the sole striker today. That's going to run on through to the goalkeeper.
Samir Handanović na swoim posterunku jak zwykle.
Gary Medel. Could be a formality here for Inter.
Nagle wielkie przestrzeń.
Dobra, Mauro Icardi będzie biegł teraz.
Expecting to take all three points. Well, they're in a good position here.
Ojej, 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 coś czuję, że to może nie wyjść.
His challenge is a good one. Gary Medel.
Gary Medel. Ojejku, co to było? Przecież nie kliknąłem dwa razy w kółko, że poleciałem po ziemi.
One back very quickly.
O, Dempsey, gwiazda, która była ukazana. No, no niestety zgasła. Niestety, dla mnie, dla mnie jest, dla mnie niestety.
Tak jak mój miotacz ognia.
Kurde. <laughs> Tak, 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 tak. Gary, Gary, Garuś. Gacuś. No.
Well, it's a pretty robust start to the game.
Niestety.
It's certainly a foul, but the referee's kept his cards in his pocket.
zero zero na razie. O, faul, jaki faul? Przecież ty... Sędziak. Sędzia. Oj, o, ho, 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 ho. Sorry.
He's reached it and he's caught it with a save.
Nie, taki techniczny strzał.
Brilliant.
<laughs> Zwaliłeś to, Icardi. Ciebie dzisiaj teraz widzę wszędzie. Dobra. No i kurde, wracamy się, defensive.
Could be dangerous.
O nie, o nie, to może się źle skończyć.
Well, good through ball.
Dobra.
Kondogbia.
Ale się tak nie skończyło, na szczęście. Dobra, trochę to rozklepałem teraz, żeby pobiegali za mną.
If you look at the coaching manual, you don't defend like that.
To teraz ja pobiegam.
He's got caught too square to his man there.
Tak, Mauruś.
Defender blocks the cross. Oh, in goes the cross. And that will be a goal kick.
Ojej, co to było? To nie było dośrodkowanie. Nawet jakby było, to by był spalony. A Peris, ciebie trochę nie widzę teraz. Zagubiłeś się w, swo- w swoim koledze Mauru. Czy <laughs> nie wiem, jak to wymawiać, ale Icardim.
He's coming forward with some danger. Here, the challenge is a good one. Strong, fair challenge, balls out for a throw, though.
O, potężne wybicie. Szkoda tylko, że już za linią.
Building steadily here, keeping possession. They put that cross far too close to the goalkeeper.
Dobrze, Samir. osiemdziesiąt siedem overalla daje po sobie znać, że jest.
Defender played well to intercept.
Że go widać. I... No.
Well, this attack got a bit of menace to it. Good pass, getting it forward.
No nie, oni mają takie ładne akcje, a ja nie mogę sobie znaleźć miejsca.
And it's a shot now!
Właśnie.
And there's the goal to put them in front.
I to tym skutkuje, że ja zawsze u siebie nie jestem dobry.
And the way he's hit that, it's just flown into the top right-hand corner.
<laughs> Na wyjeździe mi zawsze lepiej idzie. Dobra. Idziesz, idziesz, zeskilluj wszystko i wszystkich.
Chance for the game to get better now because at last we've had the opening goal.
Well, yeah, and
The shot's on!
Mm, kurde.
So, so close to getting level again.
Ever Banega. Trochę to zepsułeś. Oczywiście to ja za mocno przycisnąłem, ale to się dało trochę lepiej zrobić. Ale dobra, było, minęło. Jeszcze to wygramy na pewno pięć do jednego. No <laughs> nie chciałem klikać ten X, nie chciałem wycofywać.
Perisic. Possession changes feet.
Ale dobra, dobra, dobra.
Little piece of interplay between the two.
I
On the attack here.
wypad, wypad, wyp, wyjdź, wyjdź, tam są drzwi.
Well, they've cut it out.
Iwan Per... Dobra, Perisic stać się na to, żeby biec i tylko biec, ale zapomniałem, że mogę używać twoich sztuczek.
Comes in with a tackle. Now here's a chance. Well, Inter haven't got into this game really with any great conviction.
Ever Banega. O, tutaj czuję, że coś lepszego jest.
The scoreline is pretty accurate on what we've seen so far, but it's not a terminal position for them.
Ajajaj, dałem się zablokować. I może biegnie ktoś odbiór, odbiór jakiś fajny.
They certainly can get back into the game. Just need to maybe pass the ball a bit quicker.
Na razie nic się nie dzieje, ale...
Clint Dempsey.
No i niestety. Dobra, dobra, ktoś tu może być.
It's always a privilege, I feel, to commentate on the referee sees that as a foul, and it is a free kick.
Yy, ojej, no i dobra. No i <laughs> jeszcze faul, co to ma być? Ludzie, przecież to jest no normal, tu może podać tego gościa.
And heads it towards goal.
Dobrze, dobrze, co, co za dzik.
Goalkeeper hangs on. That's a great interception.
Mauro. A, widać, że masz pejsa niezłego.
Good forward play from them. Icardi! Well, he's had a go.
Nie!
Well, the referee has signalled for half-time, and it's one nil here.
Przestrzelił to. Jak? Nie, ja muszę zobaczyć powtórkę tego. Jak to jest możliwe? Jak to jest możliwe?
No nie wierzę. Co to ma być? O tako. Professional. Jezus Maria, przecież to jest profesjonalny przestrzał. Mauruś, masz grać lepiej. Ja wznawiam ten mecz, nie będę koniec będzie, bo tak mi się dobrze gra. Tylko celności brakuje, bo tu grę prowadzimy, tylko że nie udaje nam się tego uwiecznić nad ball position.
Inter kick off the second half. Here's a chance to attack. And here's the cross.
O Jezus Maria.
Well, it's a poor cross, not well hit at all.
I znowu się... I znowu ten cross się nie udał.
Dealt with by the defending side.
Lo, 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 lo. Wyjdź. Wyjdź!
Promising build-up until that challenge.
Tam są drzwi! Proszę, wybicie piłki. O, jaka dokładność podań. Przecież to jest zadziwiające, że ja tak potrafię dokładnie podawać.
Just to return to the subject of Inter, and there is a real sense of football history when we get to see them.
O, Brozowicz, taka okazja!
This could be a chance. He's got his shot off now.
Nie! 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 Za mocno!
Well, they've been uh, thwarted here.
Poprzeczka!
That's a sign of better things to come.
Poprzeczka! O Jezu.
Stopping the pass, getting through with good piece of anticipation.
Co tu się stało? Co tu się stanęło?
Looking for an opening with some good control build-up.
Dobrze, nikt do tego nie dobiegł.
It's good play until they got that challenge in.
Biegniemy, biegnie Kon, Kondogbia, czy Kondogba, nie wiem.
Substitution about to happen.
Ale Kondogba chyba nie pasuje.
Well, he slipped his man, trying to... The break is definitely on. Going for goal!
Jest! Jeden do jednego.
And yes, a goal! And they're level.
Proszę, Ever Banega. Udało się.
It's a good performance from a very good team, a team that we expected to be better than the opposition.
<laughs> Nie udało się.
That's the way it's panning out so far.
Yeah, you'd expect them to ease away from the opposition in this match.
Dobra, dobra, mamy dobra tę piłkę, jeszcze wygramy ten mecz.
Can't see any shocks in it.
Wygramy, słuchacie, wygramy to.
I can't really.
Ustawiam na super offense atak całą drużyną.
We've reached the hour mark. Half an hour to go.
Proszę.
Building steadily here, keeping possession. Well, here comes a substitution now.
Tylko żebyśmy teraz nie przegrali tego. Mamy to wygrać i to jeszcze parę, paręnaście goli mam walnąć.
Came in with a challenge and the ball broke free. Strong, fair challenge, pulls out for a throw, though.
Ja wierzę, że damy radę. Jesteśmy najlepszą drużyną.
And in goes the cross. Well, the ball deserved perhaps a better response from his teammates in the middle. The defender got there first, though.
Jezu, <laughs> kto to był?
That's good support play from his teammates.
To śmieszne było. Brozowicz.
Inter now looking for some attacking inspiration.
Co mogę pozwolić?
The shot's on! Very good stop here. Tries to punch it away.
Dobra, pan.
I think we'll see with these possession stats, Alan, that, yes, The uh, game has been as even as it seemed without the figures to back that up.
I, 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 i po co ta podcinka była potrzebna?
Yeah, I mean, I think we thought coming into this match, Martin, that it would be evenly matched.
Wracajcie się do obrony.
And it's been the case here.
Dobrze.
A timely challenge.
Oj, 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 oj.
It'll be a throw-in for Inter. Gary Medel. Just over a quarter of an hour left on my watch. Shot on! They have taken the lead.
Jest jeden do jednego, Iwan, dwa do jednego, przepraszam, Iwan Perisic. Iwan Perisic, to jest hero, on taki ładny strzał chyba sprzed pola karnego.
Much the better team, and this is another moment to prove that.
To jest ten ślizg, nie wiem kto to był, tak, sprzed pola karnego, ładnie, ładnie, naprawdę
Well, they've been knocking on the door and opening that door so many times during the match, deservedly ahead.
podoba mi się ta karta i może sobie ją kupię.
Off we go again, two one.
Czy już sobie raz kupiłem, też nią fajnie grała, tu jeszcze fajniej. Oczywiście miał wtedy osiemdziesiąt tempa i osiemdziesiąt strzałów, teraz ma tego tempa trochę więcej, a strzałów o jeden mniej.
Clint Dempsey tracking down.
Proszę, jak się zdenerwują. O, jakie buntownicy!
It is looking as though it's going to be an Inter victory.
O, proszę, Rumuny jakie się denerwują.
Quite a surprise when they were trailing at half-time. They've dug in in the second half and they found some drive to their play, which is really important, and they've got some reward from that.
Proszę, oho, ho. Nie wierzę, nie dogonili gościa.
And now the shot! Oh, great work by the keeper.
Wybicie piłki.
We're into the closing minutes now. Five minutes left on the clock, and the game's still close, and still maybe an equaliser on the cards.
O nie, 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 Gary Medel, dlaczego ty tu jesteś?
Here comes the cross. Well, it's a poor cross, not well hit at all.
Nie, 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 o, o, ale to pięknie zrobił.
Got his shot off now.
I poprzeczka, ale to pięknie zrobił, przecież to trzeba, i Dempsey.
And it's gone out of the crossbar.
Przecież to trzeba zobaczyć, jak to pięknie zrobił. Ja tak raz zrobiłem w meczu z Iwem, ale to... Nie widzieliście tego, bo to mi też wyszło w poprzeczkę. Jezus Maria. Takiej umiejętności prosto ze Stanów, gratuluję.
They're moving forward now with real danger.
Erki? Nie słyszałem o tym.
Inter. There's the ball in. Goes for goal with the header.
Nie, <laughs> nie.
Take the chance with the shot there.
Yeah, I thought he might have done better there.
Było jakoś ładnie to dobić.
Had a bit of time and space, good position.
Dobra. Nic się nie stało, oczywiście. No, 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 no. Dobra, dobra. E, tam wygraliśmy, no właśnie, wygraliśmy to po ładnej bramce Perisicia, był, była poprzeczka, było wszystko, był Icardi i, i jest zwycięstwo dwa do jednego.
And Inter have won the game here. I think we thought.
No, mo uważam, że mogliśmy więcej wygrać. Proszę, tu powtórka tej pięk- przepięknej bramki. Jeszcze raz.
Shot on! They have taken the lead.
No, od słupka jeszcze. Bardzo mi się podoba. A ja już się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie.